Jesteśmy na kongresie Polskie Porty dwa tysiące trzydzieści. Jeden z najważniejszych tematów, który tu się przewija prawie w każdej wypowiedzi, to jest bezpieczeństwo, różne aspekty bezpieczeństwa. I pytanie do przedstawiciela dużej korporacji telekomunikacyjnej, czy klienci, wasi partnerzy biznesowi rzeczywiście o to bezpieczeństwo pytają, czy ta kwestia bezpieczeństwa transmisji danych, połączeń jest tak dzisiaj ważna na rynku?
Tak, zdecydowanie jest to bardzo ważny temat, jeśli chodzi o naszych klientów, jeśli chodzi o całą grupę. Jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby rozwiązywać tego typu problemy, jak ciągłość działania firm, jak konieczność zabezpieczenia dostępów. Jednym z takich rozwiązań jest odcinanie się już w tym momencie od takich usług publicznych i dla dużych przedsiębiorstw budowanie właśnie sieci takich zamkniętych, wydzielonych, tak zwane sieci Wewnętrzny internet, taka sieć kampusowa, gdzie w takich, w takich przestrzeniach jesteśmy odizolowani od tej infrastruktury zewnętrznej, od internetu, tak, do którego tak naprawdę chcieliśmy już.
To jest wewnętrzny internet, jak to niektórzy mówią. To minimalizuje ryzyko ataku z zewnątrz,
Minimalizuje. Jesteśmy na częstotliwościach dedykowanych, nie ma tutaj wpływu e, takiego bezpośredniego. Oczywiście no, na wszystko może się zdarzyć jakaś opcja ataku, ale ryzyko jest bardzo niskie, tak.
no ale ryzyko wtedy spada.
Jeśli chodzi o sieci Wi-Fi, wiadomo, że to są sieci e, takie otwarte e, i prawdopodobieństwo jakiegoś zdarzenia jest też wysokie, może się pojawić zawsze. Natomiast w momencie, kiedy mamy infrastrukturę, nad którą całkowicie panujemy, niestety takie zjawisko no, przestaje mieć miejsce, a przynajmniej na tą chwilę nie ma takich zagrożeń zdefiniowanych.
W sytuacji, kiedy jesteśmy świadkami wielu cyberataków, dzieją się rzeczy dziwne z nawigacjami, myślenie o tym, jak dobrze zabezpieczyć swoją firmę, wydaje się być szczególnie ważne. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.